Zawsze mam bardzo dużo pytań o makijaż. Właśnie zaczynam się malować, bo wcześniej siedziałam w biurze i nie miałam takiej potrzeby. Od czego tu zacząć? Najpierw przemywam sobie, najpierw myję twarz, ale później jeszcze sobie przejeżdżam takim płynem tonizującym. Nakładam krem. Jak krem już tak się troszeczkę wchłonie, no to wtedy mieszam sobie różne podkłady. Akurat teraz mi się skończył ten Estée Lauder, mam nowe opakowanie, ja mam jasny kolor bardzo i mieszam to z tym matowym z Lancome. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Do brwi to już ostatnio Wam polecałam, ale tam, gdzie nie mam włosków, no to wcześniej sobie je dorysowuję taką kredeczką z Wibo. Nie wiem, to chyba 19 zł kosztuje. I też mi się kończy, ale widzicie? Nie widać. Ona ma taką fajną, cieniutką końcówkę, że udaje mi się dorysować takie pojedyncze włoski. No i ten transparentny z Laury jest